Rekruteo.com, spółka z o.o., to jest firma, która działa w branży HR. Zajmujemy się szeroko pojętym rynkiem rekrutacji na różne projekty, zwłaszcza w branży IT. Fundamentem naszej działalności jest stworzenie platformy w modelu SaaS, Software as a Service.
To, co zrobiliśmy, to konglomerat różnego rodzaju funkcji, które adresują wszystkie niezbędne obszary wspierające proces rekrutacji zarówno po stronie rekrutera, jak i po stronie kandydata. W platformie adresujemy zarówno kwestie związane z funkcjonalnościami ATS-ów, czyli aplikacji, które pozwalają na zarządzanie całym procesem rekrutacji, jak i kwestie związane z tworzeniem i dystrybucją ogłoszeń, jak i wreszcie budowaniem własnego profilu, którym można zawiadywać i udoskonalać go po to, żeby lepiej pokazywać swoje zasoby jako kandydata.
Dzięki funduszowi inwestycyjnemu Brave udało nam się otrzymać znaczący zastrzyk kapitałowy, który pozwolił nam rozwinąć naszą firmę. Udało nam się zbudować bardzo fajny zespół specjalistów, który pracuje nad rozwiązaniami, funkcjonalnościami naszej platformy, ale również otrzymaliśmy bardzo fajne wsparcie merytoryczne, know-how, wiedzę, doświadczenie ze strony specjalistów Funduszu Inwestycyjnego z Brave. Dzięki tym kontaktom i tej wiedzy możemy działać dalej, możemy rozwijać naszą firmę, możemy mieć możliwość do dalszego rozwoju i komercjalizacji naszej platformy. To jest bardzo znaczące wsparcie dla nas.